A teraz patrzcie na to. To już są osłony, które są zdemontowane. To jak sobie popatrzycie, jest po prostu pełno takiego piachu, błota. Z tego i tak już jest dużo w moich włosach, bo wiadomo, że jak to się odkręca, to gdzieś tam zawsze sobie spadnie na ziemię, ale teraz popatrzcie, jak to tu wszystko fajnie kwitnie. Tu jest po prostu kupa piachu, kupa ziemi. I teraz wyobraźcie sobie, że tak to auto jeździ tam powiedzmy przez pięć dziesięć lat. Nigdy to nie jest ściągane, bo tak naprawdę rzadko się ściąga takie osłony. I to sobie tam wszystko fajnie kwitnie. E, tu się trochę wody doleje, jeszcze się piachu dosypie i po prostu się robi idealne środowisko dlatego, e, znaczy nie dlatego, tylko po to, żeby, żeby naszą blachę zaczęło żreć. Ja nie mówię, żeby tutaj za co roku ściągać powiedzmy te osłony, e, znaczy no fajnie by to było robić, ale tak naprawdę jak zakonserwujecie sobie takie podwozie, ale woskiem, najlepiej woskiem w świeżych autach, no to dużo to pomoże na pewno, bo ten wosk po prostu, te woski, które są w tej chwili na rynku, tylko niech to jest jakiś dobry wosk, coś, coś dobrego, markowego, e, po prostu te woski no, tworzą taką barierę ochronną, przez co ta, ta wilgoć i ten syf nie będzie się tak trzymał tej, tej, e, tej blaszki. Tu właśnie możecie zobaczyć z przestrzeni bagażowej. O, proszę, jakie fajne. I to jest relatywnie świeże auto, tu jest pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Mm, I co? No i tyle, a potem chyba jeszcze jak coś, to zrobię filmik, jak konserwuję, albo jak kończę konserwować, albo jak będzie zakonserwowany, zobaczymy.